Cześć kochani, co tam u Was słychać? Ja właśnie zjadłam obiad, dzisiaj miałam naprawdę zalatany dzień. Miałam i mam teraz chwilę odpoczynku i znowu zaraz lecę. Słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, jak będą wyglądały vlogmasy. Wiecie, że to będą vlogi. Mówiłam już, o których godzinach i tak dalej. Jeżeli chcecie, to sobie cofnijcie. Jutro jest ostatni, ostatni film przed vlogmasem. Chyba wrzucę makijaż. I słuchajcie, we vlogmasie będę pokazywała paczki, będę robiła makijaż, będę Wam recenzowała jakieś produkty, nie wiem, będę Wam pokazywała, co robię, będę gotowała, jak sobie będę gotowała, będzie room tour, dwa room toury, jeden tutaj, drugi, a zobaczycie gdzie. Także to będą typowe, nie wiem, zobaczycie, że idę na uczelnię, coś tam załatwiam, także vlogmasy będą takie typowe, czyli w formie vloga, ale nie będzie to na zasadzie, że makijaż robię, nagrywam taki ten, znaczy taki ten, nagrywam makijaż, będzie siedzone, ale będziecie widzieć, że tu to jest makijaż, który robię na przykład przed wyjściem na uczelnię. Załóżmy, mam na 8 zajęcia, budzę się o 6, robię makijaż, później biorę i pokazuję Wam, że pokazuję Wam outfit i idziemy na uczelnię i może mi się uda coś nagrać. Więc to będzie czy recenzja, będę coś używała w łazience i opowiem Wam recenzję, także to będzie tak, bo naprawdę, słuchajcie, przez ostatnie tygodnie nie mam czasu nagrywać, bo mam taki zapieprz, cały czas się czegoś uczę, cały czas mam jakieś zaliczenia czy coś. No dlatego chcę, żeby te vlogmasy były w miarę ciekawe. Mam nadzieję oczywiście, że się spodobają. Vlogmasy będą od 1 do 24 grudnia. Na pierwszy rok wydaje mi się, że 24 dni to ten. Jak się Wam spodobają i tak dalej, to w przyszłym roku też będą i może się uda do końca grudnia, no zobaczymy. Tylko musicie mi dać, czy Wam się podoba. Także co, chcę troszkę tymi vlogmasami nadrobić zaległości, tak jak mówię, także będzie wszystko. Ale będzie to vlog, czyli będzie coś pokazywane we vlogu, makijaż we vlogu i tak dalej. Także nie martwcie się, że wrzucę total hiper film. Cześć kochani, makijaż, cześć, dzięki za łapki i tak dalej. Nie. Będzie to w formie vloga. No dobra, to wszystko, ja lecę dalej ogarniać. Miłego weekendu. Nie, jeszcze jutro piątek. Dacie radę, trzymam kciuki.
No i co? I miłego weekendu i do zobaczenia w niedzielę w pierwszym vlogmasie. Tak jak mówię, co do godziny zależy, ile będę, o której godzinie skończę, czyli może mogę skończyć o 20, mogę skończyć o 18, wtedy o 20 macie vloga, albo vloga macie o 23. Także to będzie zależało. Czasami, jeżeli przyciągnę vloga na przykład do 23, 24, no to wtedy dwa vlogi będą, jeden vlog będzie rano, a z poprzedniego dnia, a z tego danego dnia będzie wieczorem. Mam nadzieję, że nie zamotam i wszystko ogarnięte. Dobra, teraz już naprawdę trzymajcie się, do zobaczenia, nara, do jutra na YouTubie o 10. Pa!